Sezamie, otwórz się, czyli samorządy na zakupach.
Planujemy kilkanaście takich kontenerów postawić w gminie Prudnik. Te kontenery będą służyły nam do przechowywania sprzętu niezbędnego w czasie powodzi. Jak Państwo widzicie,
W województwie opolskim jest do wydania 108 milionów złotych z Programu Ochrony Ludności i Obrony Cywilnej. Chodzi o sprzęt kluczowy i zapasy, które posłużą mieszkańcom w sytuacjach kryzysowych. W przypadku Prudnika do wydania jest 1 468 000 złotych. Na pierwszy rzut idzie kilka konkretnych inwestycji.
Trzech cystern do transportu i dystrybucji wody pitnej, zakup trzech agregatów, które będą przeznaczone dla obiektów dla nas kluczowych, jeżeli chodzi o zapewnienie ochrony i bezpieczeństwa naszej ludności.
Wśród zakupów także 16 podobnych kontenerów, które staną w różnych lokalizacjach. Pieniądze według przepisów trzeba jednak wydać do końca roku, a w tym czasie przetargi, wyłonienie wykonawców, procedury swoje trwają.
Może się okazać, że pod koniec roku taki wykonawca powie nam, że nie jest w stanie zrealizować tego zadania i w tym momencie nie będziemy mogli dokończyć tego zakupu czy jakiejś inwestycji i będziemy te pieniądze musieli zwracać. Więc na pewno byłoby zasadne, aby te pieniądze można było w dłuższej perspektywie czasowej rozliczać.
Samorządy zgodnie mówią o konieczności zmian w prawie, by terminy były bardziej elastyczne, bo kwoty, mimo że znaczące, nie wystarczą na pełną ochronę mieszkańców czy budowę całego potrzebnego zaplecza, na przykład schronów. Opole natomiast otrzymało blisko 9 milionów złotych. Oprócz zakupów ma powstać m.in. dokumentacja dotycząca tzw. miejsc schronienia.
Pieniądze na pierwsze ekspertyzy, czy w ogóle te miejsca nadają się do MDS-ów, schronień, schronów tak naprawdę, czy miejsc ukryć. Więc po pierwsze musimy taką ekspertyzę wykonać, potem odpowiednie organy, mówię o Państwowej Straży Pożarnej, o Powiatowym Inspektorze Nadzoru Budowlanego, muszą dokonać weryfikacji, czy rzeczywiście ten obiekt nadaje się do tego.
Resort Spraw Wewnętrznych i Administracji pracuje nad nowelizacją umożliwiającą przesunięcie funduszy na ochronę ludności i obronę cywilną na kolejny rok budżetowy. Tomasz Zbyszewski, Kurier Opolski.